Hello, tutaj Szymks. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zrobić wymiar w mcreator. Nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. Więc aby zrobić wymiar w mcreator, musisz najpierw zrobić biom, który będzie się spawnował w twoim wymiarze, więc stworzę nowy biom. I w tym odcinku będę robił niebo, więc to będzie mój pierwszy biom. I zrobię, żeby na powierzchni spawnowały się bloki trawy oraz żeby pod ziemią się spawnowały bloki ziemi, tak jak jest normalnie w Minecrafcie. I zrobię, żeby kolor trawy był bardzo zielony, więc nie, może coś takiego. I zrobię, żeby kolor wody był, nie wiem, mniej więcej taki. I okej, i zostawię drzewa, żeby były normalne drzewa, takie jak są domyślne w Minecrafcie. I to byłoby wszystko, co ustawię na tej zakładce, więc teraz jak wejdę do Features, to tutaj wezmę, żeby nie było żadnych drzew i zwiększę ilość kwiatków na dwadzieścia. I to chyba wszystko, co tu zmienię. I tak w ogóle, jeśli chcesz zobaczyć mój poradnik, jak zrobić biom w mcreator, to możesz zobaczyć go z linku w karcie. I dobra, wracamy do poradnika, więc teraz wezmę do struktury. Tutaj nie zrobię, żeby nie spawnowały się żadne struktury, bo chyba nie chcę, żeby nic się nie spawnowało. No wiosek raczej nie chcę, bo są trochę zbagowane. Spawnienie mobów to wezmę, żeby nie spawnowały się potwory, więc dodam tylko krowy i takie tam. Dobra, szybko tutaj muszę znaleźć krowę. Okej, mam krowę, jeszcze dodam wszystkie moje moby, które chcę, żeby się spawnowały. Więc na przykład jeszcze dodam tutaj kurę i szybko zrobię timelapse, żeby tylko dodać te moby. Ok, więc dodałem już wszystkie moby, które chcę, żeby się spawnowały. Jeszcze tutaj zmienię, żeby to było jako creature, a nie jako potwór. Więc wszystkie te nie są potworami, więc zmienię na creature. I to sprawi, że będą się spawnować w dzień, a nie tylko w nocy. Więc okej, tutaj te wartości w sumie mogę zostać, a nie, w sumie zmienię jeszcze tylko, żeby się spawnowało mało koni, więc dam wszystkie typy koni na dziesięć. I okej, dobra, stawiłem to. Jeszcze to zmienię grupy, żeby się spawnowały od dwóch do czterech. I okej, już chyba ustawiłem wszystkie moby, które chcą, żeby się spawnowały. Dobra, jeszcze tutaj wezmę w Biome Generation i ustawię, że Biome Weight może zostać, to to zostawię jak jest. I tutaj Warm i kategorię w sumie nie będę ustawiał. I w sumie to byłoby na tyle, tylko jeszcze tutaj wezmę wariację na zero przecinek jeden, bo chcę, żeby to było płaskie. Więc okej, dobra, zapiszę ten element i teraz zrobię drugi biom, tylko w którym będą się spawnować drzewa, żeby były jakieś drzewa, więc wezmę po prostu to, zduplikuję i nazwę to Niebo, biom las i tutaj nic nie będę zmieniał, tylko wezmę, żeby się spawnowały drzewa, więc wezmę jakoś dwadzieścia drzew na chunk i wezmę zmniejszę trochę kwiatki, więc żeby było dziesięć kwiatków na chunk zrobię i struktury mogą zostać, to też może zostać i tutaj generacja biomu, żeby to się spawnowało dwa razy rzadziej niż ten normalny biom, więc dam na pięć tą szansę na zespawnienie biomu i wezmę tutaj wariację terenu, dam na zero przecinek dwa. I to było na tyle z tego biomu, więc teraz to zapiszę. I już mam wszystkie swoje biomy, więc teraz możemy się zacząć za robienie faktycznego tego wymiaru. Więc teraz możemy się zacząć za robienie wymiaru, więc stworzę nowy wymiar i nazwę to niebo. I dodam te moje biomy, żeby spawnowały się w tym wymiarze. I blok ustawię na trawa. Ok, więc w tej części poradnika trochę zepsułem. Tutaj masz faktycznie ustawić nie blok trawy, tylko blok kamienia. Bo to jest faktycznie blok, który spawnuje się pod ziemią, a nie nad ziemią. Więc tutaj jest mała poprawka, bo trochę zepsułem. Tutaj masz faktycznie ustawić blok kamienia, czy tam coś chcesz, żeby się spawnowało pod ziemią. Więc nie słuchaj Szymksa z przeszłości. To jest faktycznie źle, musisz tu ustawić blok kamienia. Więc tylko chciałem powiedzieć, bo się pomyliłem w poradniku. Już możemy wracać do poradnika. I tutaj blok cieczy ustawię na wodę. Ok, i tutaj wezmę, żeby nie dało się spać i wyłączę pogodę i jeszcze zmienię, żeby się generowało jako end. I ok, z tej zakładki już byłoby na tyle. Tutaj masz jeszcze kilka innych opcji, które możesz zmienić, ale ja nie będę nic tu zmieniał, bo domyślne mi pasują. I dobra, teraz można przejść do zakładki portal i w zakładce portal wezmę blok portalu, ustawię na pryzmaryn. Więc zrobię, żeby portal dobił się z pryzmarynu i cząsteczki portalu wezmę na bąbelki i dźwięku nie będę zmieniał. Wezmę tylko zmienię teksturę zapalacza portalu na to, już stworzyłem ją wcześniej i teksturę bloku portalu też zmienię na moją teksturę, którą zrobiłem wcześniej. Więc wymiar się zrobiony, więc teraz to zapiszę i jeszcze tylko zrobię, żeby dało się skraftować ten zapalacz portalu, więc tworzę nowy przepis. I wpiszę tutaj Heaven Ignited Recipe i zrobię, żeby się go tworzyło z jednego odłamku pryzmarynu. Więc tutaj mam odłamek pryzmarynu i z jednego krzemienia oraz z jednej sztabki żelaza. I zrobię, żeby dało się to ułożyć w craftingu jak się chce i też się skraftuje i jeszcze dodam to, żeby to się faktycznie craftowało. I już mogę zapisać ten przepis. Jeszcze dodam zakładkę, żeby to było w zakładce. Więc tutaj Creative Tab i wpiszę Heaven Mod.
I dodam ten zapalacz jako ikona tej zakładki i zapiszę to. I ostatnia rzecz, jaką zrobię w tym poradniku, to zrobię, żeby ten zapalacz portalowy pokazywał się w zakładce, więc wezmę na mój wymiar i wejdę w zakładkę portal na nowo i tutaj w item tab wezmę na moją customową zakładkę i zapiszę to. I to by było na tyle z tego poradnika, więc nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować i zobaczyć moje inne poradniki z MCreatora. Możesz je sprawdzić w playliście Poradniki MCreator, która pokazuje się teraz w karcie. Jeśli chcesz zobaczyć mój poradnik, jak zrobić biom w MCreator, to teraz też masz go w karcie. I ostatnia rzecz, którą zrobię w tym poradniku, to jeszcze przetestuję mój wymiar i to by było na tyle z tego poradnika, więc jeszcze widzimy się w Minecrafcie, żeby przetestować ten wymiar. Więc okej, jestem już w Minecrafcie, zespawnowałem się w tajdze, ale to nieważne. Zrobię ten portal, więc tutaj już jest ta zakładka, jest ten zapalacz portalowy w mojej zakładce. Więc okej, wezmę pryzmaryn, więc tutaj powinien być blok pryzmarynu, więc blok pryzmarynu wezmę, już wezmę ten odłamek pryzmarynu oraz też wezmę stół do craftowania. I okej, stworzę już ten portal. Ok, więc zrobiłem już ten portal, teraz wezmę krzemień, więc okej, dobra, mam krzemień, jeszcze wezmę sztabkę żelaza. Ok, mam sztabkę żelaza, dobra, postawię ten stół rzemieślniczy i stworzę mój zapalacz do portalu. Ok, więc wszystko działa tak jak powinno, więc teraz jeśli to kliknę prawym przyciskiem myszy na portal, to się zapali i widzimy się po drugiej stronie portalu. I ok, jestem już w moim wymiarze. Nie wiem, dlaczego mi laguje tak, ile ja mam, czemu ja mam dwadzieścia pięć F P S-ów? Może wezmę, zmniejszę render distance, bo coś nie wiem, co się dzieje z moim komputerem, dobra. Nie wiem, dlaczego miałem dwadzieścia pięć F P S-ów, okej, dobra, dziwne. Nagle mi zaczęło lagować. Okej, więc tak wygląda mój wymiar. Tutaj jest ten biom normalnie, ten, tutaj jest ten biom bez drzew, a tu jest ten biom z drzewami. Nie, no dobra, zwiększam render distance, bo nic nie widać, tak? Więc jest normalnie, spawnują się drzewa y, i normalnie teren jest taki jak end i jest ta zielona trawa i jeszcze jak postawię wodę, to też powinna ona być niebieska. Tak, woda jest niebieska, taka, nie powiedziałbym niebieska, taka jasno niebieska. I normalnie są drzewa. Zrobiłem już mój wymiar i nie wiem dlaczego mam dwadzieścia pięć F P S-ów, dobra, to jest jakieś zepsute. Się zepsuło, dobra, ale to nieważne, dobra, więc nie zapomnij obejrzeć moich innych poradników z MCreatora, zasubskrybować oraz dać łapki w górę i bez zbędnego przedłużania już kończę ten poradnik. E, więc e, to by było na tyle. Elo, cześć, papa. Ja na serio nadal nie wiem, dlaczego mam dwadzieścia pięć F P S-ów. Ja nie wiem, czy to jest coś z MCreatorem, czy mi się psuje komputer.